Ho, ho, ho! Właśnie wróciłem z Ekstraklasy i dzisiaj, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam mój nowy skład na koncie Road to Glory. No ale na początku, siemanko byczki, z tej strony Lisek. Pochwalcie się, jak poszło Wam FUT Champions, a mi poszło tak sobie, bo na ten moment mamy bilans pięć dwa, natomiast ten potężny skład, który tutaj za chwilkę Wam odsłonię, jest przepotężny. Jest przepotężny, a partnerem dzisiejszego odcinka jest S T S, czyli legalny w Polsce bukmacher i oficjalny sponsor reprezentacji Polski. No i jak już dobrze wiecie, jest S T S, to jest bardzo fajna promocja. Macie do zgarnięcia dwieście P L N-ów bonusu, a wystarczy, że wytypujecie drużynę w najbliższych meczach Ligi Mistrzów, która strzeli bramkę. I jeśli oni strzelą i wy tak postawicie, to zgarniacie oprócz tego, co wygracie z kuponu, dwieście złotych bonusu. Wystarczy, że po pierwsze założycie konto z kodem LISEK, link oczywiście macie w opisie, po drugie wpłacicie co najmniej pięćdziesiąt P L N-ów na swoje konto i po trzecie podstawicie, że dana drużyna strzeli bramkę. A jakie to spotkania? No spotkania, które w poprzednim tygodniu zrobiły naprawdę fenomenalną robotę, bo to się oglądało cudownie. I we wtorek mamy Duma Katalonii kontra drużyna z Paryża, a, i Borussia kontra drużyna z Madrytu, natomiast ta nieco słabsza, no bo w środę jest mecz oczywiście królewskich, e, z zespołem z Manchesteru, niebiescy, e, trzy do trzech, pierwsze spotkanie, no i tutaj zaraz zobaczycie mój kupon, natomiast wiadomo, komu kibicujemy. No i spotkanie zawodników z Monachium kontra kanonierzy. I wystarczy, że wytypujecie drużynę ze strzeloną bramką i macie dodatkowe dwieście P L N-ów bonusu. I pamiętajcie, że ta promocja łączy się z innymi promocjami, takimi jak pierwszy zakład bez ryzyka do stu P L N-ów, więc jeśli pierwszy zakład Wam nie pójdzie, to po prostu S T S zwraca Wam kasę, a dodatkowo macie przy pierwszych trzech wpłatach do sześciuset sześćdziesięciu złotych bonusu. I mój kuponik na te wtorkowe i środowe spotkania wygląda w taki oto sposób. Królewscy. Kurs cztery sześćdziesiąt, dlatego też postawiłem tutaj bezpośrednio, że Real wygra spotkanie. Bayern, kurs dwa trzydzieści dwa, stawiamy na Bayern. Tutaj postawiliśmy w meczu e, Dumy Katalonii, że właśnie Blaugrana strzeli gola. Kurs jeden piętnaście, myślę, że tutaj nie powinno być problemu, szczególnie, że no wszyscy, wszystkie drużyny tak naprawdę rozstrzelały się w poprzednim tygodniu. No i Borussia wygrywa z Atletico za pięć dyszek. Mam do zgarnięcia tysiąc sto dziewięćdziesiąt trzy złote dwadzieścia osiem groszy, więc trzymamy kciuki. Ja oczywiście trzymam też kciuki za Was, żebyście zgarnęli bonus. Pamiętajcie, żeby grać odpowiedzialnie i pamiętajcie, że zakłady bukmacherskie są tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. No a my rozpocznijmy pokaz siły i na samym początku widzicie w tym momencie odbiór Al-Owairana, czyli w końcu karta, którą zaczęliśmy chyba dziesięć albo i czternaście dni temu, w końcu zawitała do naszego zespołu, a to wszystko za sprawą paczuszek, które Też tutaj widzicie, jak otwieraliśmy, natomiast tych paczek tam nic specjalnego nie poleciało, ale jest Al-Owairan, więc pierwsza karta zespołu odblokowana. E, jeśli chodzi o bilans w FUT Championsach, za chwilkę się dowiecie, jak to wygląda. W tym momencie odbieramy paczkę trzy × osiemdziesiąt pięć plus, więc żeby dobrze zacząć ten odcinek, to myślę, że otworzenie takiej paczki jest pewnego rodzaju obowiązkiem, dlatego też przemierzamy od razu do sklepu. Mam osiemdziesiąt siedem tysięcy. Były małe perturbacje, byłem przekonany, że będę musiał te końce wydać właśnie na Al-Owairana, natomiast takiego, takiej potrzeby, takiej potrzeby nie było. Czy ja mam tutaj jakąś paczuszkę? Jest paczka za dziesięć końców. Jest paczka za dziesięć końców. No i przypomnijmy też, w piątek Tocy prawdopodobnie startują, więc ja już się nie umiem doczekać, bo wtedy ten zespół, który teraz zobaczycie w tym odcinku, prawdopodobnie będzie się zmieniał, może nie z dnia na dzień, ale z piątku na piątek na pewno, bo no wiadomo, karty Team of the Season będą przepotężne, y, karty Team of the Season, żeby tylko dali fajne jakieś nagrody y, za FUT Championsy, żeby tam tych toców było jak najwięcej do trafienia, bo wtedy też będzie ciekawie, po prostu będzie ciekawie. Schürrle osiemdziesiąt cztery, delikatny downgrade z poprzedniej FIFA, gdzie miał osiemdziesiąt pięć, natomiast no ta paczka, aha, ja myślałem, że to jest trzy × osiemdziesiąt pięć plus. To co ja, ja, jaką ja paczkę odebrałem? To miała być trzy × osiemdziesiąt pięć plus, natomiast, aha, okej, dobra, to jest paczka za dziesięć końców. Teraz jest trzy × osiemdziesiąt pięć plus, jest Inform. Czy może być to dobry Inform? Barcelona, Niemcy, czy to jest Ter Stegen? To jest Ter Stegen! osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt. Wow! I to jeszcze Inform, czy coś tutaj jeszcze jest Stones i jest Sheridan. Więc defensywna paczka, natomiast Ter Stegen. Cena y, trzydzieści tysięcy za Informa dziewięćdziesiąt y, overalla. No nieźle, no nieźle. No jak widzimy takie ceny już, to idziemy ze składem. E, Ronaldinho Gaucho niestety na wypożyczenie, ale jest. Jest w naszym zespole i będziemy z niego korzystać. Nathan Collins, tak podsta- jak za starych czasów, jak FIFA siedemnaście, pamiętam, że się zmieniały te składy e, co tydzień i, i można było właśnie nagrywać takie odcinki i były one mega ciekawe, no bo wtedy tam nawet Cristiano Ronaldo złoty kosztował dwa miliony i, i to była świetna karta. Tak wrócimy sobie do starych czasów. Nathan Collins, czterdzieści pięć meczów, osiem bramek, dwie asysty. E, świetna karta, natomiast delikatnie się pozmieniało. Jairzinho i nie potrzebujemy Collinsa w pierwszej jedenastce. Jairzinho też jest na ławeczce, pięć meczów jeszcze mamy, spokojnie. Yasin Adli, yy, niestety, ale nie dokończymy tej ewolucji, no bo ewolucja wyszła i chyba nie chce wrócić. Josh Cullen, yy, świetny zawodnik. czterdzieści spotkań, sześć bramek, dziesięć asyst. Też mamy inne plany na ten moment, natomiast Cullen na pewno zostanie w tym zespole. osiemdziesiąt dziewięć oceny ogólnej to jest fajna ocena, wiadomo, że do przepałki jest Prima sort. Natomiast Josh Cullen jako karta, która w tym klubie bardzo dużo znaczyła, szczególnie na początku, tak też zostaje w naszej, no w naszym zespole, po prostu i go nie przepalamy. Felipe Anderson, osiemdziesiąt siedem oceny ogólnej, trzydzieści osiem spotkań, dwanaście bramek, szesnaście asyst jako zmiennik. Czy może być lepiej? No nie sądzę, więc Felipe Anderson też, e, e, też będzie, będzie w naszym klubie po prostu bardzo, bardzo długo, tak myślę, chyba że tocy jakieś wjadą i tych toców będzie od groma, natomiast e, no, jedziemy dalej. Partnerem kanału jest G dwa A kropka com. Znajdziecie tam gry, akcesoria w świetnych cenach. Link w opisie, polecam. Giacomo Raspadori, osiemdziesiąt osiem oceny ogólnej, trzynaście meczów na wypożyczenie. Zapominamy, zapominamy, bo ten pan raczej zbyt często nie wchodzi. Natomiast teraz już przechodzimy do João Felixa. João Felixa, którego w poprzednim spotkaniu, w poprzednim odcinku odebraliśmy jego ewolucję, dziewięćdziesiąt oceny ogólnej, osiemdziesiąt osiem tempa, osiemdziesiąt pięć strzelania. Powiem tak, jak na dziewięćdziesiąt oceny ogólnej, to te statystyki nie porywają. Bo osiemdziesiąt pięć strzelania, wykończenie osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt dwa podań, no takie bym powiedział mocne dwa na dziesięć, drodzy moi drodzy. Natomiast pięć na pięć, e, szczególnie typ przyspieszenia, gwałtowne przyspieszenie, no robi robotę zresztą. Kto pamięta Road to Glory z, sprzed trzech lat albo i dwóch, to João Felix jest ikoną. Ikoną każdego Road to Glory i po prostu fenomenalnie mi się nim gra. Lukas Hradecky na pozycji golkipera. O Lukasie już dużo żeśmy gadali, bo na poprzednim Road to Glory też Lukas Hradecky był, dobrze sobie radził i Hradecky w tym momencie także na tej bramce radzi sobie wyśmienicie. Na prawej obronie Pedro Antonio Porro Sauqueda. Pedro Porro, nic się tutaj nie zmienia, prawy obrońca zostaje. Ahmedowicz, Anel Ahmedhodzić też zostaje, osiemdziesiąt siedem tempa i powiem wam szczerze, pod kątem, e, pod kątem jego performance'u naprawdę ta karta chodzi wyśmienicie, szczególnie ten styl gry, który jest bardzo niedoceniany. Mam wrażenie, że niezwykle często się przydaje i niezwykle często dzięki temu Ahmedhodzić piłkę odbiera i w fajny sposób tą piłkę po prostu przechwytuje dzięki szerokiemu rozstawowi nóg. Świetnie, świetnie ten zawodnik się odnajduje na pozycji S O. Natomiast zaczęliśmy ewolucję, moi drodzy, zaczęliśmy ewolucję Nemanja Vidicia, którego trafiliśmy w przedostatnim chyba odcinku. Nemanja Vidić jest ewolucja, bardzo dobra, fajna, ciekawa ewolucja. No i e, jak widzicie, w tym momencie jest to karta oceniona na dziewięćdziesiąt dwa, już ma osiemdziesiąt cztery tempa, jest to ikona Golazo, przypominam. Natomiast e, za chwilkę sobie przejdziemy do tego, jak ta ewolucja się skończy, to jak ta karta będzie wyglądała, to za chwilę wam Powiem. Przemysław Frankowski na lewej obronie zostaje się tutaj także, nic nie zmienia. Środek pomocy Javier Hernandez Creus, czyli Javi. Xavi, trzydzieści trzy spotkania, dwanaście bramek, jedenaście asyst. W końcu, jak grałem w piątek FUT Champions jeszcze przed wyjazdem do Warszawy, w końcu Xavi się rozegrał. W końcu Xavi można uderzać z dystansu, w końcu Xavi można latać z R jeden i w końcu Xavi, mam wrażenie, że podpasował pod nasz zespół. I e, no przypominam, że Xavi ma e, nie złote finezje, ale ma, ma styl e, do strzałów finezyjnych, więc na zielonce można pakować i te brameczki po prostu wpadają i to cieszy. Pani Kessler także się rozegrała, no zobaczmy statystyki, dwie bramki, osiem asyst, natomiast mnie to nie dziwi, mnie to nie dziwi, no bo Kessler grał mnie jako karta defensywna. Ale to sobie za chwilę przetestujemy. Na prawej pozycji skrzydłowego Benson Manuel, dziewięćdziesiąt cztery tempa, osiemdziesiąt siedem strzelania i to także jest tutaj karta, nie pamiętam, czy ja już ewolucję skończyłem, chyba skończyłem, nie, nie, albo nie skończyłem chyba jeszcze ewolucji Manuela, natomiast no fenomenalny zawodnik, no co mam powiedzieć, no to jest karta, w której się zakochałem, to jest karta, y, która no będzie legendą tego Road to Glory, nigdy go nie squickselluję. Benson Manuel, jeśli będą ewolucje, gdzie będę mógł tego Manuela sobie wyewoluować na sto dziewięćdziesiąt osiem overalla, chętnie to zrobię. Naprawdę świetny zawodnik. Matko jedyna, ma finezję, ma, yy, ma power shoty, ma dodatkowo też ten yy, styl techniki panowania nad piłką z R jeden, można bardzo fajnie sobie radzić. Naprawdę świetny zawodnik, świetny, świetny, świetny. A jeśli chodzi o jeszcze lepszego zawodnika, to jest Chiedozie Ogbene, osiemdziesiąt dziewięć oceny ogólnej, Matko Święta, naprawdę, naprawdę, naprawdę siedemdziesiąt bramek i czterdzieści asyst w zaledwie sześćdziesięciu siedmiu spotkaniach. Powiem szczerze, że jak jesteśmy przy budowaniu składu i tak przypominam sobie te czasy, kiedy tych, tych odcinków było nagrywanych dużo więcej takich składów, to Cristiano Ronaldo nie miał takich statystyk po, e, po tylu spotkaniach. Jest też nas, nasz Saed Al-Owairan, dziewięćdziesiąt pięć tempo, osiemdziesiąt siedem strzelania, póki co w trzech meczach dwie bramki, zero asyst, natomiast no musi się rozegrać, musi poczuć tą, e, ten, ten, ten luz i musi, wiecie, żeby było dobrze, to musi, musi być dobrze. osiemdziesiąt siedem spotkań, trzydzieści pięć bramek, dwadzieścia siedem asyst, Atenea del Castillo. I e, tak, i jeśli chodzi o moją taktykę, to ona się nie zmieniła. Macie oczywiście link w opisie, więc jak chcecie sobie ją pobrać, to zapraszam serdecznie. E, cztery cztery dwa. E, tak, Kessler gra na pozycji środkowego pomocnika defensywnego, więc dlatego ma takie słabe statystyki. Przejdźmy sobie do ewolucji, jak one wyglądają w tym momencie. Moje ewolucje... Nie, Manuel już skończył. Manuele, Manuela żeśmy skończyli. I teraz tak, Vidicza jeszcze mamy, no, no jeszcze dwie ewolucje, tak jakby muszę zrobić, koniec dwadzieścia dwa dni, więc spokojnie. Tutaj wystarczy po prostu grać mecze i kilka tam wygranych. E, natomiast Vidic będzie wyglądał w taki oto sposób. To będzie wow, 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 wow. To będzie potęga, szczególnie, że tam Van Dijk'a za chwilkę będziemy musieli oddać do zespołu e, przeciwników, bo ma wypożyczenie, mu się kończy, więc ja już nawet nim nie gram. Zagrajmy sobie w takiej sytuacji spotkanie. Bilans pięć dwa. Bilans pięć dwa. Co się z tego urodzi, nie mam pojęcia. E, daję sobie jeszcze taki ostatni tydzień na, wiecie, na spokojny performance, natomiast e, niespokojnym performancem będzie performance za tydzień, kiedy będą tocy i to jest moje, no to będą takie, może nie last dance w tej grze, jeśli chodzi o FUT Championsy, natomiast od FUT Championsów za tydzień moim celem będzie, żeby na dwóch kontach, czyli główne i konto Road to Glory, zrobić wszystko, co w mojej mocy, żeby wbijać jak najwyższe rangi, więc będzie, będą transmisje, e... oj, myślałem, że coś, się, coś, coś mi się zacięło. Będą transmisje regularne, będą transmisje, e, gdzie rozbijemy sobie bardzo sensownie te wszystkie spotkania, żeby no bilans po prostu zrobić jak najlepszy. I kurczę, w sobotę graliśmy, fifo, fifowcy grali sobie w piłeczkę, półtorej godzinki, cudownie się grało, cudownie się grało, taka piłeczka to jest, to jest coś pięknego. Natomiast pod koniec, pod koniec rozgrywki uderzyłem z woleja i takie to było uderzenie z woleja, gdzie nie ustabilizowałem, nie usztywniłem stopy i matko jedyna, jaką ja kostki nie mam w tym momencie w prawej nodze. Naprawdę, moja kostka po prostu nie istnieje, tam jest jedna wielka buła, więc jest zabawnie. Natomiast na rowerku, no będzie można i tak jeździć. No bo rowerek nie potrzebuje. Rowerek pod względem, e, pod względem kontuzjo... Wow! Thibaut Courtois! Rzut rożny. Rowerek pod względem e, kontuzjogenności mam wrażenie, że jest... No, że jest dużo przyjemniejsza aniżeli piłka. No bo po piłce to ja nie pamiętam kiedy... Za dużo nie gram, za dużo nie gram. Choć wiadomo, że tego się nie zapomina. Ta nóżka jak jest ułożona. Xabi Alonso. Oj, Bayer Leverkusen. Oj, za długo się świętowało, co Xabi? Za dużo, za dużo się świętowało. Natomiast y, stówka, stópka jest ułożona, wiadomo. Natomiast piłkę się za dużo nie gra, ale co, co grałem w piłkę, to w ostatnich latach zawsze kończyło się to jakąś delikatną perturbacją z, zdrowotną. Vidic, ależ zablokował, cudowne, cudowne. No i teraz Al-Owairan, zobaczmy. Saed Al-Owairan, no nie, panie Beckham. Oddaj nam tutaj Saeda. Okej, to się nie udało. Super, Ahmed chodzić. Ahmedowicz.
To jest bramka. I to jest Manuel. To jest bramka. Strzał finezyjny po długim słupku. Manuel w takich sytuacjach po prostu nie zawodzi. On się nie myli. Nie, nie. Manuel w takich sytuacjach się mylić nie może i Manuel się po prostu nie myli. I to jest piękna sytuacja. Znowu Manuel. Ależ interwencja Thibaut Courtois. Dimitir, Dimitri Berbatow. Ale to było zagranie. Znowu Manuel, znowu Manuel. No naprawdę ta karta jest po prostu za dobra. Och, co poszło nie tak? To jest pytanie zagadka. O, wszystko pod kontrolą. No tego to się nie spodziewałem. Tego to się nie spodziewałem. Dimitar Berbatow zakopcił. Matko święta, no piękna bramka. No, nie będę też tutaj jakoś specjalnie narzekał, bo to piękna bramka była. No jeszcze walczymy, jeszcze walczymy. Alo Wajran, Alo Wajran, sam na sam jest tam Manuel. Essasito, Alo Wajran, ale nie przestajemy, bo my cały czas chcemy do końca tutaj zamykać naszego oponenta. Dogrywka to nie jest nasz sposób rozwiązywania konfliktów. João Felix. João Felix. Super João Felix. Pięknie Ogbene. No i to jest sam na sam w zasadzie, tak? Co się tutaj wydarzy? Ależ Thibaut Courtois, interwencja na najwyższym poziomie. Wow. Oj, Dimitir. Dimitir Berbatow. Killer. Killer, killer, killer totalny. Niestety. João Felix wypuści Ogbene. Ogbene, Ogbene, Ogbene. To nie miało być podanie do Felixa. A szkoda, a szkoda, bo potencjał był duży, żeby to spotkanie wygrać. I to spokojnie, bo przeciwnik no nic ciekawego sobą nie zaprezentował. Natomiast no, zagraliśmy padakę. Mówiąc szczerze. No, Kradecki tutaj z godnością, z godnością się żegnał z tym meczem. Przegrywamy. Przegrywamy to spotkanie, natomiast dzisiaj będziemy walczyć o najwyższe cele i będziemy walczyć też o dwadzieścia zero, szczególnie na głównym koncie, więc wpadajcie na streamka w okolicach godziny dwudziestej zero zero. Dzięki wielkie za oglądanie tego odcinka, trzymajcie się. Pa, pa.